Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Kobieta z Samarii powiedziała do Jezusa: Panie, widzę, że jesteś prorokiem. Ojcowie nasi oddawali cześć Bogu na tej górze, a wy mówicie, że w Jerozolimie jest miejsce, gdzie należy czcić Boga. Odpowiedział jej Jezus: Wierz mi, niewiasto, że nadejdzie godzina, kiedy ani na tej górze, ani w Jerozolimie nie będziecie czcili Ojca. Wy czcicie to, czego nie znacie. My czcimy to, co znamy, ponieważ zbawienie bierze początek od Żydów. Nadchodzi jednak godzina, owszem już jest, kiedy to prawdziwi czciciele będą oddawać cześć Ojcu w duchu i prawdzie. A takich to czcicieli chce mieć Ojciec. Bóg jest duchem, potrzebuje więc, by czciciele Jego oddawali Mu cześć w duchu i prawdzie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dziś właściwą osobą, która powie kazanie, która będzie dla nas kazaniem, jestem nie ja, ale nasz Kościół. Bo dziś mamy urodziny naszego Kościoła, naszej świątyni. Dziś w pierwszym czytaniu słyszeliśmy, jak Salomon nie mógł się nadziwić, że tutaj w miejscu poświęconym chce mieszkać Bóg, w jednej świątyni jerozolimskiej. My dziś nie możemy się nadziwić, że w każdym kościele i też w naszym kościele parafialnym chce mieszkać Pan Bóg. Wszystko, co tutaj jest, cały nasz Kościół, wszystko, co tutaj powstało, jest dla naszego zbudowania, aby nas przemienić. Bo Pan nasz Jezus Chrystus pokazuje nam dziś w Ewangelii, że Bóg nie zadowala się świątynią ziemską. On chce czegoś więcej. On chce mieszkać w naszych sercach, w świątyni naszych serc, w świątyni duchowej. Dlatego święty Paweł dziś mówił, że my jesteśmy świątynią Bożą. I dlatego dzisiaj zobaczmy, jak zbudowane są te dwie świątynie. Świątynia ziemska, w której jesteśmy, i świątynia duchowa, która jest w naszych sercach. Zobaczmy, jak Kościół uczy nas i buduje w nas tę duchową świątynię. Bo gdybyśmy chcieli Podejść do naszego kościoła, wyobrazić sobie, że do niego idziemy, to pierwsze, co zobaczymy, to wysoka wieża naszego kościoła, a w niej dzwony, które wołają nas na nabożeństwa i do modlitwy. I to jest dla nas pierwsze wezwanie i pytanie, czy my pamiętamy o codziennej modlitwie, bo ona jest fundamentem mojej wiary. Jeśli chcesz naprawić swoją wiarę, to zadbaj o modlitwę. Od tego wszystko się zaczyna. I wieża ta nasza kościelna jest wysoka i wzywa nas właśnie do tego, aby nasze oczy też kierowały się w górę, aby nasze oczy i myśli zwracały się do nieba, aby o tym myśleć. A na szczycie tej wieży jest krzyż, który nam przypomina o tych cnotach, jakie powinniśmy mieć, o wierze, o nadziei, o miłości. I jak spojrzymy na nasz Kościół, zobaczymy, że on jest na planie krzyża. Czym dla mnie jest ten krzyż? Wszystko tutaj przypomina o krzyżu. Mogę zadać sobie pytanie, czy ja się tego krzyża nie wstydzę? Czy ja pamiętam, żeby robić znak krzyża przed posiłkiem, przed podróżą, w różnych takich momentach? Czy rzeczywiście krzyż dla mnie jest czymś szczególnym? Bo to jest znak naszej wiary, który przypomina nam, co dokonał dla nas Pan Bóg. Dawniej bardzo często było to w średniowieczu obowiązkowe, że kościoły budowano w kierunku wschodu. Kapłan stał po tej samej stronie ołtarza co wierni, wszyscy patrzyli na wschód, bo wschód jest symbolem Chrystusa. Chrystusa, który jest wschodzącym słońcem. To miało znaczyć wyczekiwanie na powtórne przyjście Chrystusa. I takie powinny być nasze myśli. Nasze myśli powinny być myślami o zbawieniu, o przyszłości, o tym, że Chrystus powtórnie przyjdzie i czy ja jestem na to przyjście gotowy. I Kościół zawsze nam o tym przypomina, żebyśmy myśleli o tym, co będzie na końcu, żebyśmy nasze myśli też kierowali do tego, co jest celem naszego życia, do życia wiecznego. I jak wejdziemy do kościoła, to zobaczymy, że nie wygląda on jak zwykły dom. Nie ma nawet kształtu jak zwykły dom, bo jest bardzo duży. Nasz kościół jest szeroki, jest wysoki, jest bardzo dużym budynkiem. I dlatego, że w nim nasze serce ma się rozszerzać. Mamy tutaj uczyć się kochać, mieć szerokie serce dla wszystkich, a nasz duch Ma wznosić się w górę, nie w dół, do tych rzeczy, które tutaj są, do rzeczy jakichś takich przyziemnych, do jakichś tylko potrzeb takich ludzkich, do kariery, do pieniędzy, ale nasz duch ma się kierować w górę właśnie do tego, co najważniejsze, do Pana Boga. I my tu przychodzimy się modlić i tu można powiedzieć, że można modlić się najlepiej. Można modlić się lepiej niż w każdym innym miejscu. Dlaczego? Bo tu jest po pierwsze realnie obecny Pan nasz Jezus Chrystus. Tu do modlitwy nas wszystko przyciąga. I obrazy, i cisza, która tu jest, i śpiew z organami, i piękne ceremonie, i to miejsce, które przez wielu ludzi było omodlone. To Kościół nam przypomina o tym, że jeśli przenosimy też modlitwę w inne miejsca, to przecież powinniśmy się modlić nie tylko w Kościele, to powinniśmy mieć też taką przestrzeń do modlitwy. Często rozproszenia biorą się stąd, że nie mamy tej przestrzeni. Nie damy sobie ciszy, nie damy sobie miejsca spokoju, nie mamy w domu jakichś obrazów świętych, które by kierowały nasze myśli na Pana Boga. Kościół nas tego uczy też, jak się modlić. I gdy wejdziemy do naszego Kościoła, to widzimy tu kilka rzeczy, które są dla nas swoistą katechezą. Pierwsze, na co możemy rzucić oczy, to, co jest tutaj, na chrzcielnicę. Ona nam przypomina i ona jest dla nas wyrzutem też sumienia, z pytaniem, czy ja zachowałem łaskę Chrztu Świętego, czy jednak ją straciłem? Jak z moimi przywiązaniami do grzechu? Jak z moim życiem? Czy może żyję daleko od Pana Boga? Czy może życie jest dalekie od tego, jak powinno wyglądać życie człowieka ochrzczonego? Czy może moim życiem, postępowaniem, poglądami ja jestem z dala od Pana Boga? Czy ja pamiętam o tym, że dostałem tą białą szatę jako znak tej czystości? Jeśli ona jest splamiona, to co innego powinno być dla nas wezwaniem. To wszystko, co jest pod ścianami naszego kościoła, konfesjonały, z których jest do nas wołanie, aby zmienić swoje życie, aby się nawrócić, aby wrócić do tej czystości, tej szaty chrzcielnej, jaką dostaliśmy. I dalej możemy zwrócić uwagę na inne miejsce, które jest właśnie tutaj, na ambonę. Na ambonę, z której często płynie dla nas słowa, płyną słowa, które mają być utwierdzeniem naszej wiary.
Utwierdzeniem wiary, nad którym ja powinienem pracować. Nieraz jest tak, że kazanie mogłoby przemienić nasze życie, gdybyśmy go słuchali w skupieniu, a potem w sercu robili postanowienia. Jak w moim życiu tego brakuje, to to mnie nie przemienia. To rzeczywiście nic we mnie nie zmienia. A przez ambonę sam Pan Jezus chce poruszyć moje serce. Chce tutaj Pan Jezus rzeczywiście tymi słowami działać. I my, nim bardziej słuchamy nauki naszej, nim bardziej ją poznajemy, nie tylko z ambony, ale też ze wszystkich innych miejsc, z katechizmu, z prasy katolickiej, z Pisma Świętego, nim więcej wiemy o naszej wierze, tym trudniej upadamy, a po upadku łatwiej się podnieść. Tym bardziej trzymamy się naszej wiary i nie damy się omotać, nie damy się odciągać, jak można współcześnie, obecnie obserwować, jak wielu ludzi żyje i propaguje poglądy niekatolickie z braku wiedzy i z braku formacji, z braku pogłębiania tej wiedzy, choćby w najprostszy sposób. Dziś wielu mówi, że jest katolikami, a nie zna swojej wiary i właśnie żyje poglądami sprzecznymi do tego, co głosił Pan nasz Jezus Chrystus. A dalej, gdy będziemy przyglądać się naszemu Kościołowi, zobaczymy po prawej stronie, tam w rogu, relikwie świętych. Relikwie świętych, które są dla nas przypomnieniem, że nasz Kościół jest miejscem, gdzie są święci, gdzie oni z nami chcą, gdzie chcą być dla nas przykładem i chcą się za nas wszystkich tu obecnych modlić się. Święci są po to, abyśmy mogli postawić sobie za cel naszego życia świętość, aby oni byli wzorem, jak my chcemy żyć, jak my chcemy starać się żyć. Dalej, zbliżając się w tą stronę, zobaczymy szczególne miejsce. Zobaczymy tabernakulum. Miejsce, gdzie sam Zbawiciel woła do nas: przyjdź do mnie i zostań ze mną. Jaki to jest cud, że Pan nasz Jezus Chrystus to chciał dokonać, że chciał z nami zostać prawdziwie i realnie. On jest dla nas dostępny, chce, abyśmy z Nim rozmawiali, chce, abyśmy do Niego przychodzili. A jak często jest pozostawiony sam. On chce, aby chociaż w niedzielę przed mszą, po mszy chwileczkę się pomodlić, spojrzeć na to tabernakulum, żeby chociaż przed nim przyklęknąć, żeby chociaż skierować tutaj swoje myśli.
I wreszcie po tej wycieczce, po całym naszym kościele dochodzimy do miejsca najważniejszego, które jest konieczne, żeby Kościół był poświęcony. To jest ołtarz, to jest serce naszego Kościoła, to jest też serce naszej duchowej świątyni, bo tu jest sprawowana Najświętsza Ofiara, która jest sercem katolickiej wiary. Tu ofiaruje się za nas Pan nasz Jezus Chrystus. Jest najbliżej nas, a my łączymy się z Nim w Komunii Świętej. Częsta spowiedź i częsta Komunia Święta to jest najprostsza droga do świętości dla nas wszystkich. I my dlatego, patrząc na tą naszą świątynię, na to wszystko, co jest tutaj już zbudowane, o budowanie naszego zewnętrznego kościoła nie musimy się martwić. On już tutaj stoi. On jest zbudowany przez nas, może przez też poprzednie pokolenie. My możemy dbać o jego piękno, możemy dbać o jego utrzymanie, ale nas czeka budowanie innej świątyni, duchowej. I to jest dla nas wezwanie na obecny czas, żeby być znowu budowniczymi, żeby budować świątynię w naszej duszy. I my starajmy się jeszcze gorliwiej, aby wypełniały się w nas słowa świętego Pawła, które dziś usłyszeliśmy w drugim czytaniu. Świątynia Boga jest święta, a wy nią jesteście. Amen.